Laponia! Ślisko jak cholera.
Five fifty minutes. And uh, first I will tell you a little bit about this amethyst and other quartz and stones that we and uh, four to five kilometer high mountain top.
Long No, tak, silikon z, z, ze skał i ta, te temperatury. I to jest też, to są skały, które kształtują.
Yeah, and what comes, for example, uh, what
Hello, hello. Good to see you. Maybe you can come on this side, uh, and uh, would you like to join the team?
Yeah.
You come from uh,
Poland.
Poland.
Oh, are you from Katowice or Krakow or Ui.
Świnoujście. Świnoujście. Szczecin.
Uh, and Szczecin. Oh, good. Uh, so
Hey, so they are in. Uh, in,
uh, aha, okay.
Olaf is also my son.
<laughs> Oh, you have a son. Hey, we have had uh, tour operators from Poland before, and every time when they come here, uh, then they used to sing some like nice traveling song.
Yeah. Okay.
So what you want?
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Czeka z karteczką z naszego biura, z nazwiskiem klientów, ma dla nich wszystkie vouchery przygotowane, klucze i tak dalej do domków.
Panie Ryśku, to proszę też do mnie. Z szefem.
Chciałem Państwu bardzo podziękować przede wszystkim za odważną decyzję i za zaufanie do pana Ryszarda, że kiedy wam zaproponował wyjazd do Laponii i poniekąd, no jakby nie było w krótkim czasie, zdecydowaliście się tutaj przyjechać, żeby jakby nas, nas poznać i również to, co rozmawialiśmy na początku, no, zobaczyć, czy to, co do tej pory wiedzieliście dokładnie, skonfrontować wyobrażenia, które macie na temat Finlandii. I, I moje teraz pytanie właśnie, jak te wyobrażenia, czy troszkę się zmieniły, czy dalej są takie same, czy...
Na plus, tak? Wspaniale, super. To bardzo się cieszę, że przede wszystkim to było, to było najważniejsze, bo tak jak wam powiedziałem, bo takich ludzi, jak wiecie, jest więcej. I najczęściej ci ludzie są właśnie dostosowani do, do klientów, ale no właśnie to jest to, y, no czego brakuje i, i już jesteście wy jak w jakiś sposób wiedzą zmieniać to wyobrażenie na temat Laponii. E, mam nadzieję, że się kiedyś zobaczymy na study tourze letnim, to zmienicie już znowu zdanie, e, kiedy o tej porze będzie jasno, za dwie godziny będzie znowu jasno, za cztery godziny będzie też jasno i tak przez parę miesięcy. To całkiem inny, inny kraj, całkiem inny świat i też bardzo warty odwiedzenia. Oczywiście widzieliście na zdjęciach, ale to też mimo wszystko trzeba przeżyć.